Ja bi Hrvatsku stavila još nekom prelaznom nivou, ne znam, negdje.
Iwo, jak to w ogóle się stało, że trafiłaś na testy do najlepszej drużyny w kraju, czyli do RTP Unii Racibórz?
Kao prvo, dobar dan svima.
Znam trenera reprezentacji Chorwacji, on do mnie zadzwonił i mi proponował i także chciał pomóc, żeby z nią znaleźć klubu w Niemczech, ale ja mówiłem, że po co Niemiec, jak może na przykład to Unii Racibórz.
Ja sam upoznala trenera Boška preko izbornika reprezentacije Hrvatske ženske nogometne i tako došli smo u kontakt i malo smo razgovarali i došli smo do toga da dođem tu na probu, da vidim kakav je klub i da li ću zadovoljiti potrebe da dođem tu igrati.
I tak dostaliśmy do kontaktu, dzwoniłem do niej i proponowałem, żeby przyjechała tutaj i od razu się zgłaszała i przyjechała tutaj na testy.
Jak to wszystko się zaczęło? Dlaczego piłka nożna? Jakbyś pokrótce swoją przygodę z piłką już przez duże P mogła przedstawić?
<laughs> Pa u nogometu, kad sam se rodila, nogomet je nešto bilo prvo što sam gledala nogomet, tako da sam svi muškarci su igrali pa sam ja uz njih i mislim, nije bilo druge opcije nego nogomet.
Jak się urodziła, zaczynała grać w piłkę, bo cały kraj tam, gdzie mieszka rodzina i wszyscy tam zagrają w piłce i tak się to muszę być, że ona będzie piłkarką.
<laughs>
Jest jakaś ulubiona piłkarka, na której się wzorowałaś? Może piłkarz, czy po prostu stawiasz na swoje indywidualne cechy?
Pa imam, od uvijek mi je bio i po karakteru i po znanju i nogometnom Kaka.
O charakter i o znanie to Brazylijczyk, który gra Kaka. I z familii ktoś tam zagra w Dinamo i on i w Rijece gra i on gra tam profesjonalną piłkę i także on jest też taki po charakter i tak po piłkę, co zagra, jak on to żyje bardzo profesjonalnie.
Isto se, on je profesionalno se bavi nogometom, igrao je u Dinamo. Moj prvi rođak on je profesionalno se bavi nogometom, igrao je u Dinamu. On je profesionalno se bavi nogometom, igrao je u Dinamu i sad je u Rijeci. On je dosta uzora kako se pravi športaš treba ponašati.
Polska, inny kraj, inna kultura. No grałeś za granicą swojego kraju, czyli w Austrii, ale tutaj jeszcze dalej od domu. Na pewno dużo takich problemów aklimatyzacyjnych się pojawi. To cię nie przeraża?
Pa ne, mislim da ne, jer već sam od svoje 14.
Jak ma 14 lat, już ona jest z domu i ona wszystko zrobiła, się dobrze zrobiła i także tam, gdzie była, zawsze ją się udało to, co chciała i także nie ma problemu z tego, że ona przyjdzie tu do Polski i też się tutaj 100% dobrze aklimatyzuje.
godine daleko od kuće i mislim da sam stekla dosta iskustva i da mi ovo može biti samo jedno pozitivno iskustvo koje u mom životu i ne bojim se toga jer mislim da se uz strah, rubi, uz strah, uz rad i trud sve može riješiti, tako da ne smatram da tu trebalo biti nekih problema, ja ću se potruditi da ne bude.
Piłkarka zostanie z nami 2 tygodnie. Zagramy w tym czasie 4 sparingi. Jutro z Banikiem Ostrawa, potem jedziemy do Bratysławy, w sobotę gramy ze Slovanem. W przyszłym tygodniu gramy mecz kontrolny z naszą reprezentacją młodzieżową w Sosnowcu i 19 gramy ze Spartą Praga. I po tych 4 sprawdzianach zadecydujemy, czy piłkarka u nas zostanie na dłużej, czy też wróci do Austrii, bo stamtąd do nas przyjedzie. Ostatnie 2 lata grała w Klagenfurcie w Austrii, wcześniej w Dinamo Maksimir w Chorwacji. Także jest to zawodniczka 22-letnia, kapitan reprezentacji Chorwacji, występuje jako środkowy pomocnik. No i zobaczymy, w jakiej jest dyspozycji i czy będzie dla nas przydatna. Wierzę, że tak. Myślę, że to jest też dla nas korzystne, dlatego że kadra nie była do końca zamknięta, była 18-osobowa, to jest 19 zawodniczka, 16 w polu, także jeżeli jej przydatność będzie tutaj dla nas, no to pewnie z nami jakiś czas zostanie.
Ekonomia, no. Ekonomię studiowasz, nie?
No.
<laughs> Jak to, no dobra, to pogadamy spokojnie.
Mhm.
Okej.